Jesteśmy po spotkaniu dziesiątej kolejki pierwszej ligi futsalu w Brzesku, w którym B J Club pokonał drużynę Lesia cztery do dwóch. Z nami jest jeden z zawodników z drużyny, która wygrała dzisiaj, pan Marcin Manelski. No, można powiedzieć, że kluczem do waszego dzisiejszego zwycięstwa był bardzo dobry początek drugiej połowy, kiedy w krótkim odstępie czasu zdobyliście trzy bramki.
Tak, zgadzam się. Pierwsza połowa bardzo wyrównana. Prowadzenie Lesia jeden zero, później piękna bramka Bogusia Szafrańskiego. I to, co pan powiedział, druga połówka, taka mm, fajna bramka Sergiusza Kosteckiego dwa jeden. Wydawało się, że dalej będzie to wyrównany mecz, ale mówię, chwilę nieuwagi, wykorzystaliśmy to bezbłędnie. Boguś Szafrański dwa razy łuku i zrobiło się cztery jeden i można powiedzieć, było praktycznie po, po, po meczu, bo końcówka, ostatnie te dwanaście trzynaście minut kontrolowaliśmy, mimo że tam i w trójkę graliśmy raz, bo tam po przewinieniu dwie żółte kartki, a mówię, pod koniec tam straciliśmy bramkę, ale nie, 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 nie. Leś niestety więcej nie mógł sobie pozwolić.
B J Club zespół doświadczonych zawodników, a tutaj dwie bramki strzelił Szafrański, no chyba jeden z najmłodszych zawodników. Czy on jest takim, był najlepszym piłkarzem tego spotkania?
Znaczy wydaje się tak, no my taką mamy specyfikę, ta drużyna jest, może my ładnie nie gramy dla, dla oka, ale cechuje nas taka, taka, taka zespół taki, właśnie mówię, plus doświadczenie i ta młodość, prawda, i cechuje nas taka dyscyplina taktyczna. A Boguś to taki jest, taka, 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 można powiedzieć, taki rodzynek i on tutaj wnosi, wnosi, wnosi dużo. Jest typowym takim egzekutorem. My sobie spokojnie z tyłu rozgrywamy i czekamy, kiedy Boguś. Także mówię, jest to bardzo dobry zawodnik, szkoda, że na, na, na boiskach trawiastych wyżej nie gra, no ale to mówię, my mamy z tego przynajmniej korzyść.
Bardzo spokojna, rozważna gra obu zespołów. Bardzo też nerwowo, między innymi wasz zawodnik dostał jeden, otrzymał czerwoną kartkę. No widać, widać, że chęć osiągnięcia dobrego wyniku jest duża.
Na pewno spotkały się bardzo dwa wyrównane zespoły, chociaż jeszcze prócz, prócz nas są jeszcze dwa zespoły, jest to zespół z Bożęcina i tak samo Arak Janina. No i wiadomo, no każdy chce wygrać, w ferworze walki czasami zdarzają się różne sytuacje, ale, ale myślę, że po meczu każdy podszedł, po, po, podziękował za grę. Mówię, bo wynik na boisku jest ważny, ale poza boiskiem przede wszystkim, mówię, musi być koleżeństwo.
No, na boiskach trawiastych spełnia pan głównie rolę szkoleniowca, co zresztą w dzisiejszym spotkaniu też było widać, jak pan dyrygował swoimi kolegami. Czy jak pan traktuje te rozgrywki tej, w tej lidze halowej w Brzesku? Czy to jest dla pana jakaś odskocznia od tej roli, czy, czy jakaś forma, nie wiem, rekreacji?
Na pewno forma rekreacji, zabawy, dobrej zabawy. W zasadzie gram tu już chyba piąty czy szósty rok i mówię, no ja na przykład żałuję bardzo, że nie ma na przykład drużyny Olbojów w Brzesku, prawda, gdzie można się spotykać, dlatego tutaj spotykamy się na tej hali.
Organizatorzy dosyć fajnie ten turniej zorganizowany i mówię, a z drugiej strony, jeżeli chodzi o to pomaganie, to takim swoim doświadczeniem. No nie staram, staram się nie, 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 nie wprowadzać swoich takich jako trener, tylko mówię tak jako bardziej doświadczony zawodnik i myślę, myślę, że z korzyścią dla, dla zespołu.
Skupiamy się również na tym, że jest pan trenerem zespołów dwóch drużyn w naszym regionie, Unii Tarnów, która występuje w trzeciej lidze Małopolsko-Świętokrzyskiej oraz Piasta Czchów w lidze okręgowej. Wielokrotnie ze względu na duże problemy tych zespołów mówił pan, że jest istnieje możliwość, że może pan opuścić te, te drużyny. Doszły nas słuchy, że może się tak stać właśnie raz za niedługo. Czy to jest prawda, czy są to tylko plotki?
Tak, to jest prawda. Yy, zacznę od początku. Yy, w zasadzie dwa lata pracy w Piaście Czchów została zakończona i chciałem podziękować. Po prostu właśnie, mówię, postanowiłem na, na wyższą półkę, można tak powiedzieć, czyli bardziej skoncentrować się na, na, na zespole Unii Tarnów, ale mówię, w poniedziałek, w poniedziałek dostałem propozycję prowadzenia pierwszoligowego zespołu Olimpii Elbląg. Troszeczkę problemem okazało się jednak nie tylko odległość, ale licencja, prawda? No ja jestem na, na razie na tym etapie nauki. Na dzień dzisiejszy mogę prowadzić drugą ligę, a pierwszej ligi nie mogę, chociaż miałem zapewnienie, że jest to w stanie do przeskoczenia, no ale niestety nie udało się. Na dzień dzisiejszy prowadzę Unię Tarnów i z drugiej strony bardzo się cieszę, że ktoś dostrzegł moją pracę, drugi koniec Polski. Także jestem bardzo zadowolony z tego.
No, cel przed Unią Tarnów też duży. Czy walczycie o drugą ligę, pomimo tych problemów finansowych, które w różnych mediach się przewijają?
Jedyny cel, tak, jest druga liga, to co powiedziałem przed sezonem, ja innego, innego założenia sobie po prostu nie wyobrażam i mimo właśnie tego marazmu uważam, że jeżeli byśmy udało nam się awansować do, do tej drugiej ligi, wtedy może coś by ruszyło, bo tak jest bardzo ciężko, ale mówię, stworzyliśmy dosyć fajną ekipę zawodników dosyć z regionu i z Tarnowa, nawet i z Brzeska, i z paru, prawda, chłopaków. Także mówię, cel jest jeden, druga liga, no, oby, oby, oby się udało.
A co z Piastem Czchów? Jakie pan wróży przed nim przyszłość, przed tą drużyną?
No tak powiedziałem, no dwa lata pracy, w grudniu, w grudniu podziękowaliśmy sobie, mówię tak właśnie też raz chciałem podziękować. Po prostu właśnie bardziej się koncentruję na, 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 na pracy w Unii Tarnów, jednak zbyt dużo obowiązków, a były, me, były takie mecze, że nie mogłem nawet być na tym w Czchowie po prostu tych, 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 tej, nie za, nie za każdym razem mogłem być i mówię, to, to też wpływało na, na nasz zespół, także doszliśmy do wniosku z panem Jarkiem Gurgulem, żeby w miłej, sympatycznej atmosferze się rozstać i może kiedyś będziemy pracować, także rozeszliśmy się, mówię, w zgodzie.
Dziękuję bardzo.